Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Piotr Tolko, witam, dzień dobry. W rozmowach pod krawatem dziś zaproszenie do naszego studia przyjął pan Marek Duklanowski, radny Szczecina, radny Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Panie radny, dużo się działo i ciekawych tematów na wczorajszej sesji Szczecińskiej Rady Miasta, ale zacznijmy od tego, czym właściwie dzisiaj cała Polska żyje. Ja myślę, że nie tylko nasz kraj. Doszło do bezprecedensowego w skali naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej przez drony. To oświadczenie dowództwa operacyjnego rodzaju sił zbrojnych. Część dronów została zestrzelona. Ten akt agresji stworzył realne zagrożenie dla bezpieczeństwa naszych obywateli. Także czytamy, a premier Donald Tusk informuje, operacja trwa. Pana komentarz krótki do tej sytuacji.
No, zareagowało dzisiaj całe kierownictwo naszej ojczyzny, mówiąc najprościej, bo i prezydent w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego zwołał ważną naradę. Wiemy również, że z udziałem i premiera, ale też i ministrów. Przede wszystkim najważniejszą rzeczą tutaj, czyli informacją, dysponują dowódcy sił zbrojnych, czyli polscy żołnierze i to w ich rękach spoczywa cały czas nasze bezpieczeństwo. Ja wierzę w to, że jesteśmy bezpieczni, bez względu na to, czy jest to forma prowokacji, celowej zaczepki ze strony najprawdopodobniej Rosji, choć tutaj oczywiście na dzień dzisiejszy różne się snują teorie spiskowe, natomiast dzisiaj pewnie w przeddzień rozpoczęcia właściwie ważnych ćwiczeń, ważnych z perspektywy rosyjskiej, Rosji i Białorusi wspólnych, w których pojawiają się, Rosja no nie jest krajem defensywnym, w którym pojawiają się takie związane z atakiem różne scenariusze.
Ćwiczeń.
Musimy naprawdę rzeczywiście podejmować odpowiednie środki do tego, żebyśmy to bezpieczeństwo w naszym kraju mogli zachować. Natomiast uważam, jesteśmy w dobrych rękach. Prezydent Karol Nawrocki jako zwierzchnik sił zbrojnych ma nad tym wszystkim pieczę, ma dobre otoczenie po swojej stronie w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, doświadczonych ludzi i ufam, że jako Polacy jesteśmy cały czas bezpieczni.
Ale słuchałem też polityków, którzy wypowiadali się w porannych serwisach informacyjnych Polskiego Radia. Po pierwsze zachować spokój, nie ulegać panice, ale też jest, że tak powiem, tutaj jedność, jeśli chodzi i takie porozumienie, jeśli chodzi o stanowisko wobec tych ataków, tych działań rosyjskich, zarówno ze strony przedstawicieli Kancelarii Prezydenta, o czym pan wspomniał, ale także rządu, co chyba jest pocieszające.
Dzisiaj jest to ważne, zwłaszcza w kontekście, delikatnie rzecz ujmując, głupkowatego wpisu choćby pana Roberta Biedronia sprzed kilku dni, kiedy można powiedzieć lżyły i głowy naszego państwa, ale i prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wtedy, kiedy oddawali hołd zmarłemu w czasie ćwiczeń przed pokazem Airshow w Radomiu polskiego pilota, bardzo doświadczonego, więc mam nadzieję, ale mam nadzieję właśnie, że polscy politycy będą potrafili zachować poziom i to, o czym pan redaktor jasno wspomniał.
Może nie schodźmy na ten poziom, panie radny.
Potrzebna jest tutaj jedność i współdziałanie, ponieważ mamy jedną biało-czerwoną, a ona nas powinna łączyć.
Przejdźmy do tego, co wczoraj wydarzyło się na sesji Szczecińskiej Rady Miasta. Sesja krajobrazowa między innymi była głosowana. Jak zmieni się Szczecin, chciałem powiedzieć, jak wypięknieje nam Szczecin po przyjęciu zapisów tej ustawy?
To jest słuszny kierunek, o którym pan redaktor mówi, czyli jak wypięknieje nam Szczecin, ponieważ uchwała krajobrazowa przyjęta została po raz drugi, ponieważ pierwszy raz około 10 lat temu była taka uchwała kierunkowa.
Nie udało się.
Wtedy się nie udało, ona była źle skonstruowana od samego początku. Mieliśmy zbyt wiele obszarów, ale też chyba ostatecznie brak woli do tego, żeby tę przestrzeń porządkować. To odkładamy na bok.
A teraz?
Teraz mamy nadzieję, że tak będzie. Natomiast wtedy, kiedy pytałem architekta miasta na komisji, zresztą dwukrotnie, nie otrzymałem żadnej odpowiedzi, bo dwie komisje poświęcone były temu tematowi. Powiedziano, że całość wizji, całość pomysłu wykuje się w trakcie prac zespołu. Zespołu jeszcze nie ma, to znaczy podobno wiemy, że podobno już dopinany jest do samego końca jego skład osobowy.
Oby nie skończyło się tak jak 10 lat temu, panie radny.
Ja mam nadzieję, że skończy się inaczej. Jest więcej osób zainteresowanych w Radzie Miasta Szczecin. Wtedy nie pamiętam, czy ktoś jeszcze był oprócz mnie zainteresowany, natomiast teraz nas jest więcej. Teraz będziemy na pewno mocniej patrzeć na ręce tutaj panu architektowi miasta. I teraz mam nadzieję, że sama metodologia, przede wszystkim nie kierowanie się interesem reklamodawców, a kierowanie się interesem społeczeństwa, czyli tym, żeby chaos wizualny, który niestety panuje, ale nie tylko w Szczecinie, a w wielu polskich miastach, a także w przestrzeniach pomiędzy miastami, żeby ten chaos wizualny powoli znikał. Mówię powoli, dlatego że ważną rzeczą jest również tutaj pewne rozstrzygnięcie Sądu Najwyższego, który podnosi taką rzecz, o której mówiono również wcześniej, mianowicie prawa nabyte, czyli te reklamy, które powstały w sposób właściwy, zgodnie z, niezgodnie oczywiście z estetyką, ale zgodnie z prawem budowlanym, nie ma rozwiązania, nie ma delegacji ustawowej dzisiaj dla gminy, żeby, mówiąc najprościej, żeby naliczać odpowiednie odszkodowania tym firmom. Dzisiaj również jest piłka po stronie ustawodawcy. Mamy nadzieję, że ta ustawa również zostanie w sposób odpowiedni uzupełniona. Niemniej mam nadzieję, że światełko w tunelu w tej chwili, jeśli idzie o estetykę miasta, gdzieś tam się pojawiło. W przeciągu dwóch, mam nadzieję, lat rzeczywiście całość dobiegnie końca, a potem mozolny proces likwidowania tych niewłaściwych rozwiązań.
Radni zdecydowali także o zmianach w rejonie Placu Adamowicza. Te pawilony zostaną zlikwidowane, wyburzone i będą mogły tam powstać budynki do wysokości 23 metrów.
To oczywiście za wcześnie, żeby mówić, że one już zostaną rzeczywiście zlikwidowane. Natomiast jest ważne i prawomocne pozwolenie na budowę na ten budynek, który jest vis-a-vis biblioteki, czyli w tym, którym był kiedyś Świat Dziecka, był taki Peweks. Dzisiaj jest, zdaje się, gastronomia w parterze. Tam jest to pozwolenie jeszcze na starym planie miejscowym. Nie wiem, czy ono będzie zmieniane. O to też dopytywaliśmy na komisji, natomiast oczywiście jest to kwestia inwestora. Niemniej można powiedzieć, że w jakiejś dającej się określić perspektywie rzeczywiście otoczenie placu Adamowicza ulegnie zmianie. Te 23 metry, o których mówi pan redaktor, to jest wysokość sąsiednich kamienic, właściwie całości naszego śródmieścia, poza takimi wieżowcami. Dzisiaj mamy 3 wieżowce w otoczeniu Placu Żołnierza. Była też uwaga Miejskiej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej dotycząca dopasowania wysokości do tych wieżowców w jakiś sposób, tak żeby to zestopniować. Niemniej dzisiaj mamy plan z 23 metrami, kompletnie zmieniający przestrzeń w tym miejscu. Oczywiście trzeba czekać na to, żeby rozpoczęły się prace. Po stronie lewej, patrząc w kierunku Urzędu Miasta, tam gdzie mamy bibliotekę, ważną rzeczą jest również to, żeby ta biblioteka przeniosła się w godne miejsca, ale przenosząc się nie straciła czytelników. To jest filia biblioteczna, która ma największą ilość czytelników w mieście.
A jaka tu...
Również na tę część naszej tkanki społecznej trzeba brać bardzo mocną uwagę.
A jaka tu perspektywa tych zmian?
Czasowa perspektywa, panie redaktorze, bardzo mocno uzależniona była oczywiście od wejścia w życie tego planu. Plan wejdzie w życie po ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa i domyślam się, że można zacząć działać w taki sposób, żeby uzyskać najpierw opinię komisji odnośnie zbycia tej działki.
I można zacząć działać.
Domyślam się właśnie, że z zabezpieczeniem interesu biblioteki, a następnie poprzez uchwałę Rady Miasta przeznaczyć działkę na sprzedaż. Być może wydarzy się to w przyszłym roku, a wtedy inwestor, który będzie jej właścicielem, może wystąpić o pozwolenie na budowę i następnie realizować. Może nawet do 2030 roku będziemy mieli zmiany w otoczeniu w tym miejscu.
Powiem tak, uwolniliście parkingi na tyłach Urzędu Miejskiego znów dla obywateli, dla mieszkańców Szczecina. One miały być tylko i wyłącznie dla radnych, tak wcześniej miało być, no teraz jest inna decyzja.
Uwolniliśmy, bo myśmy tych parkingów od samego początku nie chcieli. Żaden z radnych, z którym rozmawiałem, ani przed, ani po, nie sądził, że te parkingi, wtedy kiedy radni Koalicji Obywatelskiej do spółki z radnymi prezydenta likwidowali to miejsce jako miejsce dla mieszkańców, ale żaden również z tych radnych, którzy zabierali te miejsca, nie chcieli tych miejsc w ogóle.
Nikt się nie przyznał? Nikt się nie przyznał.
Także tutaj to oddaję. Natomiast oczywiście w sposób lekkomyślny. Radni Platformy, radni Zielonych, radni prezydenta Krzystka zabrali te miejsca.
Radni PiSu nie?
Nie, myśmy w październiku głosowali przeciwko. Co więcej, ja nawet pytałem, dlaczego się to zabiera. Jest jeden głos w dyskusji, mój głos. Dlaczego się to zabiera i że nie wyrażam zgody na to. Stąd myśmy też jako cały klub głosowali przeciwko temu rozwiązaniu. Wczoraj na sesji podjęto decyzję, żeby z powrotem te miejsca przywrócić mieszkańcom, ale to jest jak z socjalizmem, który za każdym razem naprawiał te błędy, które sam stworzył i właśnie w ten sposób radni Platformy, radni Zielonych, radni prezydenta Krzystka postąpili, czyli rok wcześniej Zabrali, zniszczyli to, co było wcześniej wypracowane przez lata, a wczoraj wspaniałomyślnie oddali. Niemniej cieszymy się, bo to rozwiązanie, które wcześniej proponowaliśmy, które uważaliśmy, że jest dobre, ono dla mieszkańców pozostanie. Będzie do 90 minut darmowego parkingu. Potem, jeśli będziemy chcieli dłużej stać, trzeba będzie szukać nowego miejsca, ponieważ każdy z mieszkańców, każdy numer rejestracyjny będzie rejestrowany tylko raz w systemie i tylko na jeden taki postój będzie pozwalał w tym miejscu w ciągu doby.
Jeśli jesteśmy w tym miejscu, wczoraj chyba ten wątek nie pojawił się na szczecińskiej sesji, na sesji szczecińskich radnych, ale chcę zapytać o to, co dzieje się w kwestii budynku przy ulicy Szymanowskiego. Wiem, że pana komisja tym tematem się zajmuje. Co w tej sprawie wiemy, co nowego się pojawiło?
Pojawiło się tylko tyle, że mamy rzeczywiście powołany zespół w tej sprawie. Planowałem jego zebranie jeszcze w tym tygodniu. Zobaczymy, czy to się w ogóle jest w stanie udać. Mamy już w tej chwili wysublimowanych pewnych rzeczoznawców, osoby, które chcemy zaprosić na posiedzenie tego zespołu, żeby dowiedzieć się więcej. Niemniej i tak cały czas jesteśmy pomiędzy pierwszą a drugą instancją sądu administracyjnego, który pierwszy, przypomnijmy, zawiesił właściwie, zawiesił proces budowlany, unieważniając pozwolenie na budowę, ale w drugim instancji zobaczymy, co się wydarzy.
Ale czy nie jest tak, panie radny, króciutko w tej części radiowej, nie jest tak jednak, że ten budynek jednak powstanie?
Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że tego typu rozwiązania takie patodeweloperskie, o których wielokrotnie mówiono, gdzie naruszone są przepisy, na co wskazał w sposób jednoznaczny sąd, że tego typu budynki i nie będą powstawały u nas w mieście, choć pewnie powstają i w wielu różnych miejscach mamy z tym do czynienia. Natomiast mam nadzieję, że ta sytuacja wywoła pewien precedens, który będzie wskazywał, że organ wydający pozwolenie na budowę, w tym przypadku prezydent miasta Szczecin i jego urzędnicy, będzie pewne rzeczy rozważał troszeczkę inaczej, biorąc pod uwagę przede wszystkim interes mieszkańców.
Tyle w części radiowej. Marek Duklanowski, szczeciński radny Prawa i Sprawiedliwości, jest naszym gościem. Przechodzimy na radioszczecin.pl, do naszej aplikacji radiowej, a także
To słuchaczom dziękuję i dobrego dnia życzę.
widzów za chwilę powitamy ponownie i na naszego radiowego Facebooka. Panie radny, to jeszcze do wczorajszej sesji Rady Miasta powróćmy. Pan mówił, jest pan cytowany przez chyba wszystkie szczecińskie media, lodowisko musi powstać. Na razie wiemy tylko, że ma powstać, ale nie wiemy gdzie i kiedy.
Lodowisko,
Dlaczego tak się pan upiera przy lodowisku?
ja się nie upieram. Ja uważam, że lodowisko musi powstać, natomiast upieranie się samo w sobie jest pewnie pejoratywnym odniesieniem. Natomiast kluczową rzeczą w tym wszystkim jest to, że sport polegający na łyżwiarstwie, bardziej rekreacja, jest najbardziej popularną formą rekreacji, jeśli idzie o sporty zimowe w Polsce. Szczecin jest prawie 400...
Co widać chyba po frekwencji w zimie, prawda?
Widać to w zimie u nas, ale w prawie 400-tysięcznym mieście, które jako jedyne miasto w Polsce tej wielkości nie posiada całorocznego obiektu, na którym można to łyżwiarstwo uprawiać, ale również w tej formie takiej czysto rekreacyjnej, jesteśmy ewenementem na mapie Polski. W związku z tym warto byłoby, i ten argument tutaj warto przytaczać, warto byłoby, żeby nasi mieszkańcy mieli możliwość korzystania z lodowiska przez cały rok.
Jak pan myśli, gdzie?
I na dzień dzisiejszy uważam, że ta propozycja przedstawiona przez komitet w miejscu, w którym w planie miejscowym właśnie w tej okolicy są usługi sportu przeznaczone, może to miejsce być, ono jest dobrze skomunikowane. Mówię konkretnie o miejscu w pobliżu toru kolarskiego, tam gdzie dzisiaj planowana, przynajmniej w teorii, jest ta inwestycja związana z budową nowego zadaszonego toru kolarskiego. To jest takie miejsce, które można byłoby powiedzieć jest pewną mekką sportów halowych, bo jeśli dzisiaj mamy rzeczywiście arenę Szczecin w tym miejscu, w której zespoły koszykarskie, siatkarskie swego czasu również też grały, czy grają w dalszym ciągu. Mamy bogactwo imprez przede wszystkim sportowych, ale również innych wystawienniczych. Obok mam nadzieję, że oddany prędzej czy później tor kolarski również w tej formie, która została przedstawiona. No i jeśli byśmy dopełnili to również całorocznym lodowiskiem krytym, byłoby to znakomicie. To miejsce jest bardzo dobrze skomunikowane. Ono jest położone też w pobliżu dużego osiedla Zawadzkiego Klonowica. Wydaje się, że łatwo tam dojechać również ze szkół po to, żeby prowadzić zajęcia, a dla wielu mieszkańców teren, który jest położony w tym miejscu, on jest też bogaty, jeśli idzie o ilość miejsc parkingowych, można byłoby swobodnie tam realizować. Natomiast podczas sesji pani prezydent Szatkowska zapowiedziała, że w przeciągu tygodnia, dwóch tę lokalizację jest w stanie wskazać. Już zapowiedziano, że będzie wspólne posiedzenie Komisji Sportu i Komisji Budownictwa i Mieszkalnictwa poświęcone temu tematowi. Mam nadzieję, że w przeciągu miesiąca uda nam się zebrać po to, żeby wysłuchać też i magistratu, ale skonfrontować to również z oczekiwaniami mieszkańców.
Zdecydowaliście również o czym wspomniał pan na początku, o pieniądzach dla rodzin zastępczych.
To bardzo ważna sprawa. Tutaj bardzo duża rola w tym wszystkim, myślę, że wiodąca szefa naszego klubu Krzysztofa Ramianowskiego, radnego Prawa i Sprawiedliwości, który poprzez swoje spotkania i z prezydentem, i z dyrektorem Centrum Usług Społecznych, a przede wszystkim odpowiadającego na mail od mieszkańców, którzy prowadzą tę funkcję rodzin zastępczych dla dzieci, które nie mają własnego domu albo mają problem z tym domem, bo żyją w bardzo trudnej sytuacji, pochylił się nad tym tematem i ostatecznie spiął, mówiąc najprościej, kilka różnych wątków, kilka różnych wektorów w jeden wspólny cel.
Jakie decyzje? Aha.
Podniesienie, bo to jest bardzo ważne, wątek finansowy, podniesienie tego wynagrodzenia z 4000 bodaj 300 zł do 6000 miesięcznie, a 6,5 tysiąca wynagrodzenia w przypadku tych rodzin specjalistycznych, wtedy kiedy one wymagają już jakby ze względu na pewne kwestie po stronie dzieci, wymagają jakby dodatkowego przygotowania. To nie jest oczywiście jakby docelowa kwota. W Opolu 16 tysięcy złotych dostają te rodziny. To jest ważne. My możemy sobie patrząc z boku mówić, no pieniądze za nic, bo takie głosy już również słyszałem. Natomiast to jest bardzo ważna kwestia. W Szczecinie około setki dzieci w dalszym ciągu nie ma własnych domów. My często skupiamy się na psach, na kotkach, bo to jest dla nas bardzo często takie ważne i chwytliwe. Przytulamy zwierzęta na rękach, natomiast o dzieciach czasami zapominamy, a to jest istotne.
To są ludzie, to są młodzi ludzie, którzy nie dość, że są wdzięczni, bo są ludźmi, możemy stanowić dla nich po prostu rodzinę, możemy dać im normalną przyszłość i to jest piekielnie ważne. Mam nadzieję, że po tym pierwszym kroku nastąpią kolejne i rodziny zastępcze w Szczecinie będą dowartościowane.
Panie radny, jest pan również członkiem Rady Osiedla, przewodniczącym Rady Osiedla Świerczewo. Między innymi w tej komisji, czy w tej Radzie przed wyborami brakuje kandydatów. Podobna sytuacja w Radzie Osiedla Arkońskie Niemierzyn i Podjuchy, wydłużono termin przyjmowania zgłoszeń. Co się wydarzy, jeśli tam nie będzie odpowiedniej liczby kandydatów? Rada Osiedla nie powstanie. Czy to będzie paraliż?
Nie będzie wtedy tych rad, ale nie będzie ich również być może w innych przypadkach, tam gdzie 5% próg wyborczy nie zostanie osiągnięty.
Frekwencja.
Ja jestem radnym na Świerczewie jeszcze przez 30 dni, do 10 października wtedy kadencja się kończy. Natomiast zachęcam serdecznie, bo na Świerczewie brakuje jednego kandydata. Myślę, że ktoś z mieszkańców poczuje, że może warto wtedy, kiedy się wahał, znaleźć się w tym miejscu.
W Radzie Gumieniec i Pogodna potrzeba 21 przynajmniej kandydatów, bo tyle jest członków.
Tak, i w jednym i w drugim przypadku jest to znaczy nie Gumieniec, tylko Pomorzan, zdaje się. Okej, w każdym bądź razie w jednym i w drugim przypadku wydaje się, że tam frekwencja jest osiągnięta. Większy problem mamy rzeczywiście z Podjuchami, z Arkońskim Niemierzyn. Natomiast tutaj no, taki mój apel również do tych osób, które być może wahały się. Wystartujcie, bo warto, bo rady osiedla, ja już kiedyś też mówiłem o tym, gromadząc ludzi, którym zależy bardziej być może niż przeciętnemu mieszkańcowi osiedla na tym, jak wyglądać ma otoczenie, te rady osiedla mają całkiem solidny wpływ, bo na to, jak to otoczenie faktycznie będzie wyglądało, bo mogą zawalczyć o czasami proste rzeczy, typu prosty chodnik, jedna dostawiona ławka, ale też mają niebagatelny wpływ na bezpieczeństwo mieszkańców wtedy, kiedy spotykają się z patrolami Straży Miejskiej czy Policji, wskazując miejsca, które są bardziej niebezpieczne, ten głos jest naprawdę słyszalny. Wtedy, kiedy dają swoje sygnały, jeśli idzie o bezpieczeństwo choćby w ruchu drogowym, również te sygnały z rad osiedli są bardzo często wysłuchiwane przez przedstawicieli magistratu i to bardziej niż pojedynczych mieszkańców, więc zachęcam do działania.
No właśnie, więc mieszkańcy straciliby, gdyby na danym osiedlu taka rada nie powstała, według pana?
Tak, mieszkańcy na pewno stracą. Stracą, tak jak powiedziałem, choćby jeśli idzie w samych kwestiach bezpieczeństwa, ale również w tych kwestiach czasami szybszego działania w różnych sprawach. My na Świerczewie mieliśmy bardzo często przedstawiane do opiniowania wnioski o zajęcie jakiejś tam przestrzeni w jednym czy w drugim miejscu, o przestrzeni miejskiej, o możliwość wybudowania garażu, jakiejś altany. Wtedy, kiedy jako Rada szybko odpowiadamy i opowiadamy się po stronie mieszkańców, ten głos jest głosem kolejnym za tego typu rozwiązaniem, ale również wtedy, kiedy spotykaliśmy się z mieszkańcami zaniepokojonymi na przykład planami ZDITM-u rozwiązania ruchu drogowego przy szkole podstawowej 51, mieliśmy całą salę pękającą w szwach. Ten nasz głos później był przedstawiony Przedstawiony do zarządu dróg i częściowo wzięty pod uwagę. Pojedyncze głosy mieszkańców nie są tak silne jak głosy rad osiedli, dlatego zachęcam i do zgłaszania się tam, gdzie dzisiaj brakuje tych radnych, ale również do wzięcia udziału w głosowaniu w ostatnią niedzielę września.
Żeby frekwencja przekroczyła 5%.
Dokładnie.
Panie radny, na koniec jeszcze od spraw lokalnych, bardzo bliskich wszystkim mieszkańcom Szczecina, przejdźmy do spraw takiej wysokiej polityki. Jak panu podoba się postępowanie pana prezydenta Karola Nawrockiego, który w zasadzie wetuje wszystkie ważniejsze, tak mówią politycy Koalicji Obywatelskiej, koalicji rządzącej, wszystkie ważniejsze weta? Czy nie przesadzi po prostu? Na pewno też koledzy pana pytają, koledzy radni, o co chodzi waszemu prezydentowi?
Panie redaktorze, no to... Nie, panie redaktorze, w retoryce koalicji rządzącej będzie to, żeby przedstawiać pana prezydenta jako tego, który jest przeciwko obniżeniu ceny prądu dla gospodarstw domowych, ale wtedy nie mówią o tym, że ta ustawa, wtedy, którą zawetował pan prezydent Nawrocki, jednocześnie powodowała skrócenie odległości pomiędzy lokalizowanym wiatrakiem a gospodarstwem domowym. Co się okazało wskutek weta pana prezydenta? Wprowadza się dzisiaj bon energetyczny. Można rozwiązać to wszystko w taki sposób, żeby było dobrze dla mieszkańców, ale jednocześnie, żeby nikogo nie niepokoiło. Jeśli robi się specjalne wrzutki, takie, żeby pana prezydenta wciągnąć w jakieś niepotrzebne, powiem szczerze, durne gierki wewnątrz koalicji rządzącej, w taki sposób, żeby działał wbrew Polakom, to pan prezydent zgodnie ze swoim hasłem wyborczym i podkreśla to on na każdym kroku, po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, będzie działał za każdym razem dla dobra mieszkańców naszego kraju. Ja nie spotkałem się z tym, żeby z taką opinią też, którą pan redaktor tutaj wyraził, może dlatego, że w Radzie Miasta rzadziej o tym mówimy, żeby prezydent wetował same ważne ustawy. Prezydent wetuje to, co jest potrzebne, to, co zasługuje na weto, to, co zostało źle przygotowane. Natomiast spora ilość, myślę, że przeważająca i to zdecydowanie przeważająca ilość dzisiaj ustaw rządowych zostaje podpisana, ustaw sejmowych zostaje podpisana. Natomiast raz jeszcze podkreślę, prezydent stoi na straży mieszkańców naszego kraju. Ważną rzeczą jest to, żeby wyjść z tej politycznej wojenki, którą dzisiaj rząd premiera Donalda Tuska próbuje prowadzić przeciwko prezydentowi, a zacząć naprawdę działać wspólnie dla Polaków, tak jak zaczęliśmy dzisiaj tę audycję. W tej sytuacji, kiedy jesteśmy w nocy niepokojeni przez 20 czy kilkanaście dronów nadlatujących zza wschodniej granicy, musimy działać razem. W różnych sprawach dla Polaków trzeba działać razem.
Zawetowanie ustawy dotyczącej wsparcia obywateli Ukrainy może wywołać chaos, tak mówił na naszej antenie pan poseł Patryk Jaskulski, i na pewno wywołuje zdenerwowanie wśród urzędników Urzędu Wojewódzkiego.
Ja mam nadzieję, że pan poseł Jaskulski, który wytrzymał wzrok Zbigniewa Ziobry na sobie, to taki słynny filmik chodzący w internecie, będzie miał odrobinę silniejszą psychikę niż to, żeby bać się tego typu rzeczy. O tym rozwiązaniu, które przyjął pan prezydent Karol Nawrocki, mówił swego czasu w kampanii wyborczej i kandydat Koalicji Obywatelskiej Rafał Trzaskowski.
Rozwiązaniu przede wszystkim polegającym na tym, żeby dla osób zza wschodniej granicy, zresztą dla wszystkich obcokrajowców, którzy nie pracują, świadczenie 800+ nie było przyznawane, ponieważ mieliśmy do czynienia nie tutaj na zachodzie, bo my jesteśmy kilkaset kilometrów, prawie 1000 kilometrów od granicy z Ukrainą, ale tam w dużych miastach na wschodzie, gdzie prezydenci tych miast mówią o tym w Lublinie, w Chełmie, w Zamościu czy w Rzeszowie, że odbywała się taka turystyka zza wschodniej granicy, gdzie ludzie przyjeżdżali na kilka godzin tylko po to, żeby podpisać się, złożyć dokument, odebrać świadczenie, a potem wracali z powrotem na Ukrainę. Temu wszystkiemu zapobiegło weto pana prezydenta, a jeśli pan poseł Jaskulski boi się czegoś, to naprawdę może warto byłoby zacząć lepiej pracować, przygotowywać lepsze ustawy i wpasować się w te trendy, które wyznaczał w kampanii wyborczej pan kandydat, prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Zresztą premier Donald Tusk potwierdzał, że tak to powinno być. Zacznijcie panowie realizować swoje obietnice, wtedy będzie wszystko dobrze.
A propos turystyki na koniec, panie radny, widziałem pana na ultramaratonie rowerowym, promował pan turystykę rowerową w minioną sobotę.
I turystykę, i w ogóle poruszanie się rowerem. Wczoraj na sesji jechałem rowerem miejskim, że tak powiem, w łamaniu razem z tramwajem, bo wiemy także też, że miasta nie są z gumy, warto poruszać się w sposób inny niż tylko własnym samochodem. Ale rzeczywiście z perspektywy jazdy na rowerze po naszym województwie jeździ się pięknie, doskonale, a przede wszystkim bezpieczeństwa życzę rowerzystom.
I to mówi prawicowy, jakby nie było, radny Szczecina, Prawa i Sprawiedliwości.
To nie ma nic do rzeczy. Pomorze Zachodnie nam się wszystkim powinno podobać, a jazda na rowerze jako forma aktywności ruchowej jest rzeczywiście dobra dla zdrowia i piękna krajoznawczo w naszym terenie.
Radny Prawa i Sprawiedliwości, radny Szczecina, pan Marek Duklanowski był naszym gościem. Bardzo dziękuję. Piotr Tolko, do usłyszenia.
Dziękuję, panie redaktorze. Dobrego dnia dla wszystkich państwa. Bezpieczeństwa przede wszystkim.
Do usłyszenia, do zobaczenia.